Właśnie przejechałem trasę z Łodzi do Poznania elektryczną G-klasą, czyli dokładnie Mercedesem G pięćset osiemdziesiąt. I muszę Wam powiedzieć, że nigdy w życiu przez prawie dziewięć lat jeżdżenia elektrykami nie miałem takich wyników na trasie jak w G-klasie. To jest samochód, który ma, no wiecie, bardzo mało opływowy kształt. Pokażę Wam teraz, ile samochód zużył. Ja generalnie wyjechałem z Łodzi na chyba jedenastu procentach i w trzy godziny przejechałem całą trasę, ładując się łącznie cztery razy, ale to były takie krótkie ładowania po kilka, kilkanaście minut, raz w pół godziny się ładowałem. I zobaczcie teraz to, bo to, co tutaj zobaczyłem, to jest dla mnie po prostu szok. sześćdziesiąt sześć kilowatogodzin. Co prawda jest bardzo zimno, bo mamy pół stopnia, czasami było minus jeden. To oznacza, że koszt przejechania stu kilometrów tym samochodem to jest około sto trzydzieści złotych, nawet sto czterdzieści złotych, ładując się przy abonamencie na Greenwayu lub na Ionity. Mega energożerny samochód, ale powiem Wam, że dawno nie miałem takiej radości z jazdy. Tutaj każdy kilometr to jest po prostu uśmiech na twarzy i pomimo tego, że jest absurdalnie drogo tutaj, jadąc właśnie z takimi prędkościami autostradowymi, to i tak naprawdę warto.